Cześć, cześć wszystkim. Słuchajcie, widzicie, właśnie wróciłem z motocykla. Jak to motocykliści, bierzemy się do pieczenia. Dzisiaj, albo przybiorę się pierw, ok? Dobra, idę się przebrać. Tak, już się przebrałem, jak widzicie. Więc tak, słuchajcie, dzisiaj chciałem wziąć, upiec chleb. Najprostszy, jaki się tylko da. Tak, żeby każdy mógł sobie upiec. Nie jestem kucharzem. Słuchajcie, jestem bardziej znany jako ten z motocykli albo ten, który coś tam w Facebookach robi, tudzież kręci filmy. Dzisiaj oczywiście mamy koronawirusa, więc trzeba zrobić sobie coś innego, znaleźć inne alternatywy. Nie chcę zostać jakimś influencerem czy youtuberem, natomiast chcę upiec dzisiaj chleb, słuchajcie, na piwie. Na piwie dzisiaj będzie jastrzębska pszenica, tak w ramach wspierania lokalnych producentów, produktów i wszystkiego razem. Oczywiście to jest ukłon dla innych również. Nie mam fryzury odpowiedniej, bo mój fryzjer z firmy, z zakładu fryzjerskiego Leclerc, no po prostu nie pracują, zamknięte mają, więc nie ma co robić. Ok, dobra, więc przystępujemy do roboty. Mam tutaj już przygotowane wcześniej kilogram mąki w sumie, z czego 70 czy 700 gram to jest mąka pszenna, 300 gram to jest mąka żytnia. Tak sobie wymyśliłem. Przepis jest <laughs> na tyle duży, że z tego zrobimy sobie dwa chleby. Jeden dla moich rodziców, drugi dla moich teściów, dla mamusi i drugiej mamusi. Oczywiście dla tej drugiej mamusi nie mówię, że to teściowa, bo żaden kawał do niej nie pasuje. Taka jest fajna. Więc tak, tu mamy te mąki. Co teraz? Słuchajcie, tu mam takie dodatki. To jest siemię lniane. Siemię lniane. No powiedzmy sobie, wrzucimy tak na oko. Nie jestem kucharzem ani piekarzem, więc sobie na oko. 3, a damy jeszcze 4. Siemię lniane jest zdrowe, czyści żyły, a tutaj jak przeczyści, to jeszcze lepiej. To sobie dodamy. Dodamy również słonecznik. Lubię słonecznik. Słonecznik da w tym pieczywie taki fajny smak po upieczeniu oczywiście i zapach. Ja jestem taki mądry, bo już <laughs> robiłem. Ten chleb raz mi wyszedł, dwa razy nie. Też na oko sypiemy, niech będzie. Sypiemy, dobra, niech będzie tak.
Oczywiście ten chleb nie jest na zakwasie robiony, a na drożdżach. Dlatego przygotujemy sobie drożdże. Ja wcześniej wymieszam składniki, o, jak się dymi, żeby było tak fajnie, nie na mokro. Słuchajcie, <clears throat> mieszając sobie te składniki, chciałbym tutaj jeszcze wspomóc lokalne firmy i osobę Artur Bukowski. Artur to jest gość, który w Skalmierzycach, w Nowych Skalmierzycach sprzedaje piwo z Jastrzębia, więc tutaj, jeżeli ktoś tam ogląda ten program w Skalmierzycach, to znajdziecie go na pewno. Dobra, mamy już tutaj wymieszane. Drożdże dam tego około 30 gram. Ja wcześniej robiłem ten chleb, więc już tutaj mam troszeczkę zrobione. Gdzieś tu miałem nóż. Jest nóż. Jeżeli tu było wcześniej na kilogram chleba 30 gram, no to gdzieś 1/3 ze 100 gram. Ok. Słuchajcie, ważne, żeby ta woda, którą przygotowałem wcześniej, tu jest około 300 gram, ponieważ piwo ma 300 gram, 300 ml w zasadzie. Piwo ma 500 ml, więc <clears throat> jakoś to musi być podzielone. Słuchajcie, potrzebujemy też cukier i sól. Już tą sól też przygotujemy. Cukru tam jest na pół kilograma dwie łyżeczki, więc ja dam 4, bo to jest kilogram. Na dwie, a jeszcze dobrze, słodyczy trochę w takie ciężkie dni, dlaczego nie? Soli tam jest na pół kilograma dwie płaskie łyżeczki. Ja dam 4, bo to jest, tak mówiłem wcześniej, kilogram. 3, 4. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy przygotowaną tutaj tą mączusię z ziarnami. Oczywiście, jak my motocykliści jesteśmy tacy różni w kuchni, <laughs> więc mówię od razu, że to ma być słonecznik łuskany, a siemię lniane widzicie w całości jest dobrze, jak jest troszeczkę pokruszone, lepsze właściwości. Otworzymy sobie piwko, pół litra. Jeszcze przy piwku. Słuchajcie, ograniczcie się, powstrzymajcie i nie pijcie tego piwa, tylko wlejcie. Drugie, dlatego tu mam jeszcze dwa piwa, dlatego że potem sobie je wypiję. Natomiast to poświęcę dla dobra kuchni. Całe wlewam. Wlać, nie wleję. Słuchajcie, jak mówiłem, że na bazie piwa, to niech jest piwo. Najgorsze jak mi to nie wyjdzie. Robię pierwszy raz z piwem. Tak jak mówiłem wcześniej, wspieram browar Jastrzębie. Artur, miej to na uwadze też, że robię to dla Ciebie. Odłożę sobie tą butelczynę.
Słuchajcie, dobrze teraz zmieszać. Ja tam nie lubię się babrać w mące, żeby gdzieś tam mieć ręce ubabrane. Zrobię to wszystko łyżeczką. Tak jak mówiłem wcześniej, drożdże są przygotowane, muszą się rozpuścić, mogą chwilę sobie jeszcze postać w tej ciepłej wodzie. Letnia woda, nie gorąca, ciepła, taka letnia. I to wystarczy. Teraz wezmę, wleję to wszystko. Super. Lepiej wlewać wodę do tego niż piwo, ale dla smaku zostawmy piwo. Dobra, mieszamy, mieszamy. Widzicie, jak tak to mniej więcej wygląda. Oskrobiemy resztki, tak. Oskrobiemy, żeby nie było. Słuchajcie, no ręce prawie niebrudne tutaj. I teraz ważna rzecz. To ciasto musimy zostawić mniej więcej w jakimś ciepłym miejscu, gdzie ono sobie wyrośnie. Więc zostawiamy sobie na 30 minut, maksymalnie wystarczy 30 minut i przystąpimy do układania w foremce. Więc chyba minęło pół godziny. Odsłaniam. Tedę! Tedę! Tak, zobaczcie, ciasto wyrosło. Ja sobie przygotowałem dwie takie formy. Takie oto, jedna, druga. Tu pół kilograma i tu pół kilograma. Najważniejsza rzecz teraz jest taka, że wykładamy to papierem. Tak mi powiedziała kiedyś żona, że najlepiej papierem wyłożyć. Ja natomiast jestem sprytny i sobie wszedłem do internetu, a w internecie pokazali mi taką sztuczkę bez papieru. Oczywiście chodzi o to, żeby podobnie nie przylegało to ciasto, ale słuchajcie, naleję sobie troszeczkę oleju. Zwykły olej, no się niesilnikowo, wiadoma rzecz, niesilnikowy. A rozprowadzę sobie go po ściankach, tak, tutaj. Chciałbym wspierać tych lokalnych przedsiębiorców. Oczywiście browar tutaj wspieram już dłuższy czas, natomiast browar to nie jest sam browar, bo tam są ludzie, którzy pracują i oni muszą żyć. To nie tylko tam osoby, które są w zarządzie, ale osoby piwowarzy są bardzo zresztą fajni ludzie. No fryzjerzy, widzicie, jaką mam fryzurę, no siwy jestem, przepraszam, pokryty chromem.
No i inni usługodawcy, którzy muszą też żyć, a nie każdy może szyć maseczki i nie każdy może robić jedzenie na dowóz. Biorę bułkę tartą. Tutaj oczywiście Michał Bałazy, mój przyjaciel, z którym robiłem programy, powie: oj Grzesiu, Grzesiu, ty to masz, ale ja tam mam to. Michał, mam nadzieję, że się nie obrazisz, że ci zabieram nomen omen chleb. Ale się tu tłucze wszystko. Nikomu nie zabieram chleba. Zabijam nudę, zabijam nadmiar wolnego czasu. Wszyscy siedzimy w domach. Czas ciężki. Dobra, przekładamy. Połowa tu, połowa tam. Nie mam wagi, robię to na oko. Mam nadzieję, że mimo okularów to oko jest dobre. Michał Bałazy by mi tu pomógł trochę przy tym, ale nie będę mu zawracał 4 liter. My, motocykliści, jedziemy równo po tej ścieżce. Tak. Ok, odkładam na bok. I teraz co? Słuchajcie, jest taka rzecz, że przygotowaliśmy sobie to i musi teraz to ciasto znowu wyrosnąć. Powiedzmy 40 minut do godziny i potem przystąpimy do pieczenia. Czyli lecimy dalej. Zobaczcie, tutaj około godzinki, jak wyrosło pięknie ciasto, jaki będzie wysoki chleb, zobaczymy potem jak się upiecze wszystko. Teraz należy to, co tutaj widzimy, to jeszcze nie jest chleb, dopiero jak się upiecze, na godzinę ustawiamy na 200 stopni. I po tym czasie dopiero możemy powiedzieć, że mamy gotowy chleb. Ok, bierzemy nasz chlebek do piekarnika, tak. Jeden, drugi, tak. I zamykamy na godzinkę. Dobrze, minęło sporo czasu, więc kończymy już z tym pieczeniem chleba. Ja go wyciągnę i pokażę, jak wygląda nasze dzieło. Żeby było fajnie, położę deseczkę, żeby nie przypalić sobie blatu, potem żona będzie mnie goniła z wałkiem. Będzie średnio przyjemnie. Otwieramy piecyk. Taka rzecz się przyda. Taka rzecz. Proszę bardzo. Pierwszy chlebek.
Drugi chlebek. Tak wygląda. Ja przypomnę, że ten chleb tak zaawansowany piekarz jak ja upiekł, więc każdy może sobie upiec w domu, nie ma problemu. Dla podkreślenia smaku, wyjątkowości tego chleba, oczywiście browar Jastrzębie, jastrzębska pszenica. Ja jeszcze wspomnę o tym, że <laughs> fryzura moja, która jest dzisiaj bardzo nieładna i nieskładna, to jest zasługa koronawirusa i zamkniętych zakładów fryzjerskich. Mam nadzieję, że niedługo mój zakład fryzjerski Leclerc się otworzy z 11 listopada i Tomek mi ładnie obetnie, wtedy zobaczymy mnie w nowej odsłonie. Na mojej klatce tutaj, tu proszę bardzo, tu ładnie jest, nocny wjazd na równicę, który organizuje klub WRM MC Poland, klub motocyklowy, o którym wspominam dzisiaj również, bo to motocyklowy chleb taki, pamiętajcie, z piwem, gdzieś tam olej był, wiadomo. Browar Jastrzębie wspomniałem. A, właśnie, jak wygląda ten chleb? Mam taki chleb upieczony wcześniej. Myślicie, że co, nie spróbowałem i ten, no szafka tutaj, proszę bardzo, jest chlebek. Tak wygląda, zobaczcie tutaj ładne ziarenka, siemia lnianego, słonecznika. Także, no i pięknie pachnie. Słuchajcie, prawdziwy chleb. Sykuś go zrobił. Zapraszam na degustację i do roboty. Na razie, trzymajcie się.